Tygodniowe koło losu kręci się każdego dnia. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da. Usiądź i sprawdź, jaką kartę ci da.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na tygodniowe koło losu na czas od 16 do 22 września. Dla nas wszystkich wylosuję w tym momencie anielską liczbę szczęścia. Anielska liczba szczęścia na ten tydzień dla nas wszystkich to 116. Utrzymuj najwyższą wizję dla swojego życia materialnego, takiego jak praca zawodowa, dom i styl życia, ponieważ Twoje myśli ukazują swą formę właśnie w tych sferach życiowych. Czytanie z kart tarota. Zaczynamy od zodiakalnych panien, jako że słońce wciąż znajduje się właśnie w Pannie. Tak więc cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym pannom. Drogie panny, dla Was karta dwójki denarów. Przede wszystkim ten tydzień pokaże nowe możliwości. W tym tygodniu bardzo ważna będzie Wasza elastyczność i umiejętność dostosowywania sytuacji, okoliczności, przede wszystkim czasu do nowych wyzwań. A nowych wyzwań nie zabraknie, bo oprócz zajęcia wiodącego możecie otrzymać dodatkowe pieniądze w postaci jakiejś fuchy, czegoś na pół etatu, czegoś na zasadzie zlecenia. W każdym razie zdecydowanie ten pieniądz będzie tutaj się obracał i waszą umiejętnością, drogie panny, będzie umiejętna żonglerka, czyli żeby po prostu wyrobić się zarówno z jednym, jak i z drugim zadaniem. Dla osób, które szukają pracy, możliwość wyboru pomiędzy jedną a drugą propozycją, bądź nawet otrzymania dwóch naraz. Ciekawy tydzień, pełen właśnie nowych wyzwań, także panny, szykujcie sobie na to przestrzeń. Drogie wagi, co u Was w tym tygodniu? Ósemka kielichów. Przede wszystkim karta brama. Ważny czas na to, żeby porobić porządki, żeby odejść od toksyków, od osób i relacji, które już Wam nie służą. To jest czas podejmowania mądrych, odważnych decyzji i pójścia naprzód. I pójścia naprzód bez zbędnego balastu emocjonalnego, bez zbędnego bagażu w postaci różnych rozczarowań, łez, przykrości i innych spowodowanych właśnie ukształtowaniem takich, a nie innych relacji. Tak więc, drogie wagi, w tym tygodniu bez żadnych sentymentów, bez zbędnych dramatów i łez odchodzicie, zostawiacie za sobą te relacje, z którymi jest Wam już nie po drodze, które Was w żaden sposób nie wzmacniają, nie budują, a wręcz przeciwnie. Więc pamiętajcie, to jest karta brama, która pokazuje, że te zmiany wyjdą Wam na dobre. Tylko odwagi, odwagi, droga wago. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Drogie skorpiony, dla Was dwójka kielichów. Tydzień bardzo dobry, jeżeli chodzi o wszelkiej maści komunikację i współpracę z drugim człowiekiem. Czy to będzie relacja uczuciowa? Tutaj oczywiście jakby największe skrzypce mogą odgrywać te relacje, ale nie tylko, bo też znalezienie osoby do współpracy, kontrahenta, kogoś, z kim będziecie wspólnie coś tworzyli, z pewnością w tym tygodniu Wam się powiedzie, więc warto stawiać na dobre relacje z innymi w tym tygodniu. Ktoś z Was też może pozytywnie zaskoczyć, może Wam coś miłego wyznać. Być może Wy również odważycie się, żeby właśnie jakieś uczucie komuś wyznać. W każdym razie emocjonalnie, uczuciowo bardzo dobry tydzień i właśnie mottem przewodnim jest drugi człowiek. I pamiętajcie o tym w tym tygodniu, że właśnie drugi człowiek jest gwarantem Waszego sukcesu. Drogie strzelce, co dla Was w tym nowym tygodniu? Głupiec. Nowy początek, radość, optymizm dziecka, nowy rozdział, życie od nowa, na nowych zasadach i fundamentach. Karta zerowa, karta Arkan Wielki, która pokazuje, że czas najwyższy kroczyć taką ścieżką, która Was zadowala, nie smuci, cieszy, a nie stresuje i przede wszystkim właśnie tak jak to dziecko, które się uczy, poznaje świat w sposób niezrażony, robi swoje, robicie swoje z uśmiechem na twarzy. Zresztą myślę, że Wy jako ten bardziej radosny zodiak nie macie z tym absolutnie żadnego problemu. Wszystkie nowe rzeczy w tym tygodniu, więc warto zaczynać jakieś nowe wyzwania zawodowe, warto też stawiać na nowe relacje i po prostu pozwolić sobie na to, żeby ta nowa przestrzeń definiowała Was właśnie na nowo, z radością, z optymizmem, więc w tym tygodniu też możecie doświadczać, drogie strzelce, takiego głodu doświadczeń, nowych możliwości, nowych przygód. W ogóle taki apetyt na życie się może w tym tygodniu bardzo Was rozbudzić.
Koziorożce, co u Was, co dla Was? Rycerz monet. Zdecydowanie jesteście w swojej energii. No tutaj energia solarnej panny Wam sprzyja, no w końcu też jesteście znakiem ziemskim. Jako że jest to karta osobowa, to właśnie ktoś w zbliżonym do Waszego wieku, mężczyzna w podobnym wieku do Waszego, z trygonu ziemi, czyli właśnie byk, panna lub koziorożec, może odgrywać w tym tygodniu istotną rolę. Ogólnie, jeżeli chodzi o aurę tego tygodnia, warto większą uwagę poświęcić sprawom materialnym, sprawom finansowym, bo te będą układały Wam się perfekcyjnie. Możliwość nowej współpracy, możliwość nowej pracy, zysków dodatkowych w postaci na przykład awansu, też dobry czas na polowanie na jakieś okazje, jeżeli chodzi o zakupy w sieci, czy nie tylko, ale głównie w sieci mi się tutaj pokazuje, plus oczywiście jakieś lokaty, oszczędności, to też w tym tygodniu zdecydowanie warto temu poświęcić swoją uwagę. Drogie wodniki, co dla Was? Siódemka mieczy. Ten tydzień może przynieść z jednej strony taką umiejętność sprawdzenia i zweryfikowania środowiska, zwłaszcza jeżeli chodzi o prawdomówność, o takie cechy jak wierność, o wszelkiej maści też jeżeli macie podejrzenia odnośnie intencji danego człowieka, to też bardzo łatwo można go prześwietlić w tym tygodniu. Pewne motywy ludzi mogą wyjść na jaw. Również uważajcie, jeżeli chodzi o energię tego tygodnia, na jakieś umowy, których nie rozumiecie, które są skomplikowane, co do których macie jakieś wątpliwości, których zapisy są w jakiś sposób zagmatwane. Nie dajcie się właśnie wmanewrować też w jakieś dodatkowe pośrednictwo między jedną a drugą osobą, bo też na tym nie zyskacie, a możecie paść ofiarą oszustwa. Więc tak samo dokładnie czytajcie treści maili, weryfikujcie też na przykład stronę internetową, na której się logujecie do swojego banku, czy przypadkiem nie macie do czynienia z jakimś oszustwem, bo mówię, w tym tygodniu gdzieś to może bardziej rozbrzmiewać niż zwykle. Ale z drugiej strony siódemka mieczy pokazuje również taką umiejętność sprytnego odnalezienia się w różnych okolicznościach, więc mottem tego tygodnia zdecydowanie będzie uważaj na oszustów, ale również pozwól sobie na pewnego rodzaju spryt, skorzystaj ze swojego sprytu, bo w różnych sytuacjach może ci on uratować tyłek. <laughs> Drogie ryby, co dla Was w tym tygodniu? Cesarzowa. Cesarzowa dla rybek, więc płodność, płodność, jeszcze raz płodność. Czas zdecydowanie jest sprzyjający rozmaitej aktywności i tej zawodowej, i tej związanej z Waszą pasją. Będziecie właśnie płodne bardzo.
Płodny jak czarnoziem, jak to mawiała <laughs> niegdyś Agnieszka Chylińska. Więc, drogie ryby, jeżeli nie planujecie teraz w najbliższym czasie jakiegoś potomka, dzieciątka, dziatwy, to też zadbajcie o odpowiednie zabezpieczenie, bo właśnie ten tydzień sprzyja również tego rodzaju prokreacji i generalnie dorobieniu się takiego potomka. Ale z drugiej strony dla ryb, które w sposób upragniony czekają na taki właściwy moment, no to tarot mówi tak, w tym tygodniu jest to najlepszy z możliwych czasów, więc wykorzystaj go, droga rybko, jak najlepiej. Ponadto dobry start dla osób, które na przykład zaczynają nową pracę, dobry start dla osób, które idą na studia. W ogóle tutaj dużo nowości wokół Was, Wasza rzeczywistość, która mogła nabrać w ostatnim czasie dość takiego schematycznego, rutynowego podejścia, w tym tygodniu ma szansę się odmienić, bo pojawią się nowe okoliczności, nowi ludzie i też nowe szanse. Ale przede wszystkim mottem jakby na ten tydzień jest to, żebyś kreowała, kreował i wykorzystywała, wykorzystywał, droga rybko, te swoje predyspozycje, talenty i dary, które mogą Cię zbliżyć do Twojego celu. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym baranom. Drogie barany, dla Was paź monet. To czas, w którym trzeba by zweryfikować, czy macie może możliwość czy ochotę na to, żeby skierować swoje zawodowe ścieżki na coś bardziej opłacalnego. Więc zdecydowanie dobry czas na podejmowanie kursów, na realizację różnych form nauki uzupełniającej, przede wszystkim nauki, która w sposób bezpośrednio przyczyni się do waszego pomnożenia waszych zasobów. Paź monet to też karta osobowa, więc tutaj młodszy mężczyzna, mężczyzna w wieku studenckim, a może i nawet student z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, może okazać się sprzymierzeńcem waszych planów, działań, może też coś zasugerować fajnego, może też wam w czymś pomóc, a może też nawiązać z wami współpracę. Na pewno również w tym tygodniu pojawiają się jakieś dodatkowe zyski, co prawda nie jakieś wielkie, niebotyczne, ale na tyle sympatyczne, że dodatkowy grosz wam wpadnie, z czego myślę, że również będziecie zadowoleni. Cóż dobrego, nowy tydzień przyniesie zodiakalnym bykom. Drogie byki, dla Was księżyc. Księżyc przede wszystkim pokazuje, że w tym tygodniu nie wszystko może być jasne i zrozumiałe. To jest tydzień dla Was taki troszeczkę pełen różnych rozmyślań, zwłaszcza porą nocną, więc możecie gdzieś tam mieć większą ochotę niż zwykle na wszelkiej maści analizy, interpretacje. Jeżeli potrzebujecie podjąć jakąś ważną decyzję, nie róbcie tego w tym tygodniu. Tak samo nie decydujcie się na jakiś zakup, na jakąś współpracę, bo w tym tygodniu właśnie Księżyc pokazuje, że nie znacie wszystkich, nie macie pełnej wiedzy na ten temat, więc też podejmowanie decyzji bardzo istotnych w tym tygodniu może być dosyć mgliste i też spowodować, że możecie bardziej ufać przeczuciom niż posiadać pełen obraz sytuacji, co w konsekwencji przyczyni się do tego, że możecie podjąć błędną decyzję. Tak więc Księżyc ostrzega przed tym, żebyście właśnie nie brnęli w tego typu sytuacje. Tutaj również może pojawiać się pewnego rodzaju bezsenność, jakieś nieprzespane noce, zwłaszcza w tym okresie, w połowie tygodnia, gdzie też szykuje nam się pełnia w znaku ryb, więc drogie, drogie byki, na Was może ona mocno oddziaływać. A cóż dobrego w tym tygodniu czeka zodiakalne bliźnięta. Drogie bliźnięta, dla Was rydwan. Bardzo dynamiczny tydzień, tydzień, w którym będzie się dużo działo. Przede wszystkim sukces tego tygodnia będzie mocno uzależniony od Waszej elastyczności. Mówię to w kontekście dosyć podobnym do tego, co było u panien, tylko u panien to jest elastyczność związana po prostu z harmonogramem i konkretnie związana z materią, a u Was ze wszystkim, bo rydwan mówi o tym, że wydarzenia dzieją się gwałtownie, nieprzewidywalnie, nie ma czasu na rozkminy, nie ma czasu na jakieś dodatkowe tutaj analizy oraz interpretacje, po prostu trzeba będzie podejmować decyzje w locie. I ja tutaj bardzo gorąco namawiam Was, drogie bliźnięta, żebyście nie zwlekały z podejmowaniem różnych rozmaitych decyzji, dlatego że możecie przegapić jakąś szansę, czy to na rozwój, czy to po prostu na jakiś biznes, czy po prostu jakiś towarzyski tutaj aspekt się wyłania, bo rydwan mówi o tym, że w tym tygodniu nie ma planów. Przyjmujemy to, co do nas przychodzi, a właściwie przyjeżdża gwałtownie, szybko i w ten sposób też właśnie będzie się klarował ten tydzień. Ale myślę, że takim mottem zdecydowanym dla Was na ten tydzień będzie po prostu poddaj się temu, co przychodzi, bo to jest właściwe i nie kwestionuj tego, drogi bliźniaku. Cóż dobrego nowy tydzień przynosi zodiakalnym rakom. Drogie raki, dla Was słońce, słońce w Was samych, słońce dookoła Was, czas rekonwalescencji, czas, kiedy wszystkie pierwiastki składają się w jedną całość, czas, w którym wreszcie wszelkiej maści depresje, melancholie, jakieś zwątpienia i inne tego typu nieprzyjemne sprawy odchodzą w siną dal. Słońce odpowiada każdorazowo tak na pytanie, które teraz być może macie ochotę zadać w swojej głowie. Oczywiście każdy raczek zmaga się z czymś innym, czy też pragnie czegoś innego, ale to, co w tym momencie macie w głowie, pomyślcie o tym i otrzymacie odpowiedź twierdzącą właśnie, tak jak wspomniałem. Karta Słońca też oznacza, że nadchodzi okres przejaśnień, więc jeżeli mieliście jakieś problemy natury zdrowotnej, czy jakiekolwiek, które Was przez dłuższy czas absorbowały, to Słońce tutaj zdecydowanie sprzyja temu, żeby wyjść z tej strefy cienia i funkcjonować w sposób radosny, zdrowy i szczęśliwy. I zostały nam zodiakalne lwy, więc cóż dla Was w tym tygodniu, drogie lwy? Eremita, czy też pustelnik, jak kto woli. Pustelnik pokazuje Wam, drogie lwy, że czas troszeczkę zmienić kurs. Czas zmienić nastawienie do różnych sytuacji, wyłączyć tą wtyczkę, która Was napędza i zostać samemu ze sobą, spędzić więcej czasu we własnym towarzystwie, bo jest Wam to po prostu potrzebne. Drogie lwy, pustelnik jako też reprezentant Arkan Wielkich pokazuje, że właśnie w ciszy jest mądrość. To cisza ma szansę narodzić, czy też sprzyjać różnym ciekawym wydarzeniom, które jeszcze przed Wami i też czas właśnie, żeby się troszeczkę zatrzymać. Pustelnik zna swoją mądrość, zna swoją wartość, ale w taki sposób bardzo pokorny. I myślę, że w tym tygodniu też warto będzie tej pokory troszeczkę więcej nabrać. To tydzień z troszeczkę nie taką waszą energią, ale to też jest dobra odmiana właśnie, żeby troszeczkę więcej czasu poświęcić samym sobą, przyjrzeć się samemu sobie, czy na pewno funkcjonujecie tak, jakbyście chcieli, chciały, a może też po prostu w ramach jakiegoś detoksu, jakiejś przerwy. W każdym razie, drogie lwy, motto dla Was: mądrość rodzi się w ciszy. I kochani, to były wszystkie znaki zodiaku, a teraz czas na przesłanie urodzinowe dla naszych solenizantów urodzonych w czasie od 16 do 22 września. Drodzy solenizanci, specjalnie dla Was wylosowałem afirmację, która nosi nazwę Jestem szczery i uczciwy w komunikacji. Anioły przypominają Ci, że uduchowienie oznacza szczerość i uczciwość. Jeżeli mówisz prosto z serca, inni odbierają wibracje prawdy i ufają Ci. Mów w sposób pozytywny. Skup się na tym, co w życiu dobre, a będziesz szczęśliwszy i zdrowszy. Komunikacja to proces dwustronny. Słuchaj z uwagą i odpowiadaj szczerze. Dzięki temu pojawią się, czy też poprawią się Twoje relacje z ludźmi. Bądź w stałym kontakcie ze źródłem poprzez modlitwę, która jest prośbą, medytacją, a także słuchaniem prawdy.
Dbaj, by Twoje kanały komunikacji były zawsze otwarte. Bądź mostem wiodącym do serc i umysłów innych ludzi. Poproś Twojego anioła, aby wstąpił w Twoją aurę i komunikował się z Tobą na wyższym poziomie. I kochani, to było tygodniowe koło losu na czas od 16 do 22 września. Na kolejne oczywiście zapraszamy za tydzień. Tymczasem życzę Wam cudownego tygodnia.